W serialu 1670 jest scena, która na pierwszy rzut oka wydaje się zupełnie niewinna. Bogdan rozkłada mapę, patrzy na nią i wszystko wygląda poprawnie. Ot po prostu kolejny rekwizyt. Problem w tym, że ta mapa nie powinna tam być. Kto ją stworzył i co dokładnie przedstawia i dlaczego jej obecność w 1670 roku jest dużo bardziej problematyczna, niż mogłoby się to wydawać? Dziś o mapach, które zostały użyte w serialu 1670. Zapraszam do oglądania. Ja wiem, że nie powinienem oceniać serialu, który jest satyrą na współczesność ubraną w kontusz. Ale ja nie mogłem obok tego przejść obojętnie. Zacznę jednak od drugiego sezonu. W pierwszym odcinku nowo poznana postać, szlachcic Leszek, podróżuje palcem po mapie, gdy nagle brutalnie przerywa tą podróż Jakub, wbijając parawan w piasek. Po tym kadrze miałem ból głowy, chociaż mogłem sobie bardziej pomóc, gdybym obejrzał dalej. Co tutaj widać? Nazwy takie jak Polesie, Smoleńsk, Mińsk, M od Moskwy oraz część zabarwionego kartusza na czerwono. Jak możemy zauważyć, granice Rzeczpospolitej są sprzed pokoju andruszowskiego. Więc mamy część ziemi smoleńskiej, Kijów z ziemią czernichowsko-siewierską. To zawęziło mi pole do poszukiwań tej mapy. Choć i tak musiałem zrobić znaczny margines. Mapy szukałem na portalu Polona i jest to dość mało popularna mapa. Mapa całego Księstwa Polskiego oraz Wielkiego Księstwa Litewskiego z ich województwami i granicami. Mapa została opracowana na podstawie wcześniejszych opracowań map generalnych przez Andreasa Cellariusa, niemieckiego kosmografa. Mapa była dołączona do dzieła o opisie geograficznym i historycznym Rzeczpospolitej, napisanej przez Cellariusa i została wydana w 1659 roku. Wracając, jak widać na wycinku mapy, dodatkowo ubarwiono ją kawą czy też herbatą. Szkoda, że Leszek bardziej interesował się Smoleńskiem zamiast rzeczowną serialową Mołdawią. Ale parawan z chłopami naprawdę jest super, musicie przyznać. Następna mapa w zasadzie to plan Adamczychy. Tu będzie krótko. Plan został sporządzony na potrzeby serialu. Gdy zacząłem się zastanawiać, co mi to przypomina, to podobny jest stylistycznie do planu Góry Kalwarii z początku XVII wieku. Jednak to tylko po ocenie tych kilku nielicznych fragmentów. Ostatnia mapa to mapa Bogdana, pod którą wspominał tam swoje bitwy oraz nienawidził Szwedów. Jest to pierwszy odcinek pierwszego sezonu. Mapa później pojawia się w tle, kiedy ksiądz Żmija oskarżał bohaterów serialu o mord.
Nie wiem, czy kojarzycie tę mapę, jest ona dość znana, jednak w 1670 roku nie mogła się pojawić z jednej prostej przyczyny, bo została wydana w 1696. Chyba że sam Bogdan znał Eryka Dahlbergha, bo mapę sporządził między 1655 a 60 rokiem. Tak wynika z jego notatek i rękopisu. Co to za okres i kim był ten ów Dahlberg? Był on nadwornym kartografem samego Karola Gustawa. Wiecie, tego króla szwedzkiego, który zorganizował potop. Na mapie naniesione są też przemarsze wojsk oraz bitwy z łupieskiej kampanii w Rzeczpospolitej. A znając przyjaźń Bogdana,
A zarazem coraz bardziej nienawidzić Szwedów.
to wątpię, by taką mapę mógł sobie powiesić. Dlatego też mapa została pozbawiona treści niewygodnych. Usunięto wielkim fontem napis Karol Gustaw, usunięto również przemarsze wojsk, bitwy, mniejsze miejscowości. Szkoda, że nie usunięto frazy wojsko litewskie, które <laughs> nadal widać na mapie. A wiąże się ono z tym, że Dahlberg uwiecznił bitwę w widłach Wisły i Sanu. Stąd na mapie mamy powtórzone wojsko litewskie. Ups. W każdym razie byłoby śmieszną przewrotnością zostawienie tych wszystkich dodatków. Bogdan, który pała szczerą nienawiścią do Szwedów, wywiesza mapę Rzeczpospolitej obrazującą podboje swoich wrogów. Wybrano jednak inaczej i wyszło dość karkołomnie. Poprawiono nienadającą się mapę i stracono godzinę lub więcej w zależności od umiejętności pracy, zamiast znaleźć co by bardziej licowało. Chociażby przykładowo mapę Sansona z 1655 roku lub też Beauplana z 1661. Więc jeśli jest potrzebna Wam konsultacja, jeśli chodzi o trzeci sezon, to zapraszam do kontaktu. Ale to nie wszystko. Dla fanów serialu sporządziłem mapy Mazowsza i Podlasia, właśnie Sansona, z dodatkiem Adamczychy. Mapa jest ręcznie barwiona kolorami z epoki. Będzie to limitowana edycja 100 sztuk. Pozdrawiam ja Was, Jakub Jan Stołpiec.